Sponsorem programu jest Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku programu Na osi. Co dzisiaj zobaczycie? Następną relację ze zlotu Master Truck, kolejną analizę wypadku drogowego, porady i wyjaśnienia eksperta, zlot odrobiną nostalgii. Ruszamy! Zaczynamy na całego. Na początek, jak zawsze, stroboskop.
Duże inwestycje infrastrukturalne i przemysłowe w Polsce wymagają usług transportu ponadnormatywnego. Niestety obecnie funkcjonujący system składania wniosków i wydawania zezwoleń na takie przewozy nie spełnia już oczekiwań branży i jest niewydolny. Ogólnopolskie Stowarzyszenie Pracodawców Transportu Nienormatywnego od lat składało liczne wnioski i projekty cyfryzacji obiegu dokumentów. Obecnie już w Ministerstwie Infrastruktury trwają zaawansowane prace nad nowym systemem.
Wczesną wiosną powołałem komisję, Główny Inspektor Transportu Drogowego, Wojewódzkie Inspektoraty Transportu Drogowego, także Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych, Autostrad, Ministerstwo Infrastruktury. Wypracowano propozycję systemu rejestracji elektronicznej wniosków i elektronicznego systemu wydawania decyzji, co absolutnie przyspieszy cały ten proces.
Przewoźnicy z utęsknieniem czekają na nowoczesne rozwiązanie i zapewne przyjmą taki model z radością. 21 lat temu, 16 września 2002 roku wystartował pierwszy Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu ustanowiony z inicjatywy Komisji Europejskiej. Celem tej kampanii jest zachęcenie mieszkańców miast do zmiany niekorzystnych dla zdrowia przyzwyczajeń i wybierania alternatywnych, ekologicznych środków podróżowania. Promowane jest chodzenie pieszo, jazda na rowerze czy też korzystanie z komunikacji miejskiej. Punktem kulminacyjnym tygodnia jest obchodzony co roku 22 września Europejski Dzień Bez Samochodu, podczas którego w miastach wyłączane są z ruchu fragmenty ich infrastruktury drogowej.
Zloty bywają różne, nowe i stare samochody. A teraz zapraszam Was na zlot samochodów zabytkowych. Zobaczcie.
Fani starej motoryzacji z Opolszczyzny od 9 lat mają swój zlot. Zlot Zagłoba, bo o nim mowa, gromadzi bardzo ciekawe perełki. I choć nie jest to duże wydarzenie, jest co oglądać. Organizatorzy w 2023 roku spodziewali się.
100 uczestników czy 100 pojazdów, bo uczestników może być tam troszkę więcej, ale my nie mamy jakichś zapisów, nie mamy jakiejś ograniczonej ilości.
Bardzo ciekawym pojazdem był Citroën. Ta słynąca z oryginalności firma już przed wojną potrafiła dostrzegać nowych klientów.
Citroen Rosalia, rok produkcji 1934. No, ja jestem trzecim właścicielem tego samochodu, drugim w Polsce. Był sprowadzony w 18 1450 pojemność, 38 koni mechanicznych. To jest CV-ka 10. To był samochód produkowany we Francji, szczególnie pod kobiety i wyprodukowany jest niedużo, 18,5 tysiąca.
Panie słyszą? Citroën już w latach 30. ubiegłego wieku myślał o was. Ciekawe, który z dzisiejszych producentów odważyłby się na taki krok. Na zlocie nie zabrakło też motocykli, w tym z czasów Republiki Weimarskiej. Nas urzekł jeden z nich.
Motocykl Derat z 1925 roku. Firma Derat istniała od 23 roku do 33 roku. Ten motocykl ma pojemność 500, jest dolnozaworowy, tak zwany ślepak. Przednie zawieszenie resorowe, ewenement, hamulec tylny jest hamulcem klockowym i oświetlenie ma gazowe, tak zwane karbitowe.
Niemal stuletni motocykl świetnie się prezentował. A do tego ten dźwięk silnika to prawdziwy rarytas, bo wiele motocykli z tamtych lat już dawno skończyło w piecu hutniczym. Na koniec do niedawna bardzo popularne auto, ale warte uwagi.
Łada 2107, pojemność 1500 cm. Samochód 57 tysięcy ma na liczniku.
To konkurent polskiego Fiata 125P ze środkowego okresu produkcji. Bardzo często Łada 2107 była bardziej ceniona niż auto z żerania. To popularny samochód na Ukrainie i w Rosji, ale przez wojnę może stać się szybko białym krukiem. Kochajmy stare samochody, tak szybko drożeją.
Bardzo ciekawe te auta zabytkowe, a teraz zapraszamy naszego eksperta do odpowiedzi, Rafała Kochanowskiego z firmy Trans Expert. Mamy pytanie od telewidza. Słyszałem, że popularne tak zwane samozatrudnienie kierowców jest nielegalne. Czy to prawda?
Są różne głosy na ten temat. Co do zasady ja powiem, że nie jest nielegalne. Usługi kierowania pojazdem są wykonywane i to dosyć często w naszym kraju. Tutaj mamy do czynienia z sytuacją, gdzie to kierowca prowadzący działalność gospodarczą wykonuje tylko i wyłącznie usługę kierowania. No, ktoś twierdzi, że te usługi nie są skatalogowane w polskim systemie działalności gospodarczej, nie są w ogóle nazwane, nie ma takiej usługi. No niemniej jednak mamy jakby pełną dowolność w prowadzeniu działalności gospodarczej i swobodę umów. Ja tutaj nie widzę żadnych przeszkód. Niesie to ze sobą pewne konsekwencje wobec takiego kierowcy. On jest w pełni odpowiedzialny całym swoim majątkiem bardzo często za to, co wykonuje, jaką usługę wykonuje. Nie tak jak pracownik zatrudniony na podstawie umowy o pracę, chroniony jest tam szeregiem przepisów kodeksu pracy. Tutaj nie mamy takiej ochrony, musi sam prowadzić tą działalność, posiadać księgową, oczywiście płacić wszystkie składki i tak dalej, podatki. W zakresie delegowania go za granicę są te same obowiązki jak wobec każdego innego kierowcy, jeśli chodzi o zgłoszenia do systemu IMI. Więc ja tu jakby nie widzę jakichś problemów z tym związanych. Natomiast na pewno nie można zrobić takiej rzeczy, że mając w swojej firmie pracowników zatrudnionych na umowę o pracę, nagle zobowiążę ich do założenia działalności i się pozbędę problemu tak zwanych osób zatrudnionych.
Działalności, tak.
Wszyscy będą na właśnie takich umowach cywilnoprawnych. Tego nie wolno, to jest zabronione, wynika to z kodeksu pracy. Natomiast zatrudnianie, w cudzysłowie, podejmowanie takiej współpracy z takim kierowcą jest moim zdaniem dozwolone i jest może nie na szeroką skalę praktykowane, ale jest w Polsce praktykowane.
Dziękujemy za odpowiedź. A teraz zapraszam Was na chwilę przerwy, po której zobaczycie.
Kolejną relację ze zlotu Master Truck, analizę pewnego wypadku drogowego. Wracamy za moment. Pora teraz na poważniejszy temat, czyli bezpieczeństwo drogowe. Zobaczcie.
Apelujemy do motocyklistów o umiar i rozwagę, szczególnie w odkręcaniu manetki gazu. A samochodziarzom przypominamy o lusterkach. Zerkajcie w nie ciągle, bo motocykl zwykle pojawia się niespodziewanie. Natomiast formowanie korytarza życia zdaje się powoli wchodzić nam w krew, co widać choćby w tej sytuacji. Ale zdarzają się i tacy, którym wydaje się, że są sprytniejsi niż ustawa przewiduje. Autor tego nagrania spodziewa się, że ten cwany jeździec nie uniknie kary. My też mamy taką nadzieję. A teraz już pora na naszych komentatorów. Andrzej i Romek, ukłońcie się widzom.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na osi. Wraz z Andrzejem Wachowskim zajmiemy się kolejną analizą wypadku drogowego z polskich dróg, tak jak chcieliście.
A ze mną Roman Latyn. Przeanalizujemy te wydarzenia i powiemy według nas, dlaczego do nich doszło. Zapraszamy.
Oglądajmy. Zobaczmy kolejną sytuację z Polski.
Oj, to jest bardziej śmieszne. Ale koło dalej się kręci. No to coś się stało. Dlaczego przeleciał przez kierownicę?
Pójdźmy jeszcze raz. Pierwszy błąd, jaki popełnia ten rowerzysta, to jest to, że jedzie przez przejście dla pieszych, tak?
Mało tego, przewraca się i dalej jedzie, bo przez przejście do pieszych nie może jechać. To może kara boska była w takim układzie.
Powinien przeprowadzić rower, a nie jechać.
Tak. Tak. Dokładnie. No nic, no. Ku przestrodze, no po prostu. Nawet rower go ostrzegł, że nie może jechać, a on mimo wszystko wstaje, wsiada i dalej jedzie przez przejście dla pieszych, no.
Siada, jest.
No cóż,
Tak, wstał, podniósł się i dalej na rower i jedzie dalej przez to przejście dla pieszych.
kara musi być, bo to ktoś z góry go zahamował na tym kółeczku. No, bo tak nie wpadł pod samochód, nikogo nie przejechał. Ale po przejściu dla pieszych nie wolno jeździć po prostu. Mimo wszystko, że się wrócił, że przednie koło zablokowało, bo ktoś mu tam zablokował te koło. No, coś mu zablokowało, nie wiem, siła wyższa w każdym razie. Mimo wszystko wstał i dalej pojechał rowerem po przejściu dla pieszych. <laughs> No nie powinno się tak robić, także widzieliście Państwo, no dobrze guza sobie nie nabił, no, ale nie wolno jeździć po prostu po przejściu dla pieszych rowerem.
Tak jest. Wolno po przejeździe dla roweru.
Tak, jak byś to nazwał?
No siłą wyższą.
Siłą wyższą. No, pięknie.
Siłą wyższą.
No, siła wyższa go zahamowała, to nazywam to siłą wyższą. Zapraszam do oglądania następnych odcinków, no i
Ale zapraszam na kanał na YouTubie. Oglądajcie, lajkujcie.
subskrybujcie, także zapraszamy, podzielcie się z nami waszymi opiniami. Do następnego odcinka.
Do zobaczenia.
Tym tematem zajmiemy się również w następnym odcinku. Za chwilę zaproszę Was na zlot Master Truck. Jednak przed tym posłuchajcie, co będzie w następnym odcinku. Jeszcze jedna relacja ze zlotu Master Truck. Ciąg dalszy drogowych przestróg. Porady i wyjaśnienia eksperta. Mercedes w budżetowym wydaniu. Zapraszam również do odwiedzania naszych stron internetowych, Instagrama, Facebooka, jak i YouTube'a, a również TikToka. To co? Zapraszam na relację z Master Truck. Do następnego!
19. Międzynarodowy zlot pojazdów tuningowanych Master Truck, którego master sponsorem był koncern Orlen, przyciągnął właścicieli pięknych ciężarówek ze Skandynawii. Niby blisko, niby daleko, ale zawsze po drodze jest Bałtyk do pokonania. Dlatego cenne są wizyty traków z krainy wikingów, muminków czy z ojczyzny klocków Lego. Zwłaszcza z tego powodu, że są to zawsze pojazdy najwyższych lotów. Wystarczy spojrzeć na Scanię T650 ze szwedzkiej firmy Molanders, aby się o tym przekonać. To była najbardziej oblegana ciężarówka zlotu. Mimo tego w kategorii Nagroda Publiczności zajęła dopiero piąte miejsce. Miejsce czwarte zdobyła Scania numer 983 Wowa, trzecią pozycję osiągnął DAF numer 943 Grześkowiak, a drugą DAF Wiedźmin. Miejsce pierwsze zdobyła ciężarówka numer 21, czyli Volvo Raptusa. Wracając do pojazdów skandynawskich, warto wspomnieć, że ich właściciele nie musieli pokonywać Bałtyku drakkarami, jak ich przodkowie, ale za pomocą nowoczesnych promów. Przeprawę zorganizowały firmy SCAT i Erontrans, doświadczeni maklerzy morscy.
Obecność skandynawskich ciężarówek wspierała także firma Tracker Style Sweden, kompleksowy dostawca rozwiązań dla tuningu. Jak sami widzicie, profeska na każdym kroku. I nie ma w tym nic dziwnego, bo wikingowie byli nie tylko świetnymi wojownikami, ale także artystami i rzemieślnikami. A dzięki legendarnej tężyźnie fizycznej mogli nosić spore ciężary, jak te w czasie konkursu przenoszenia beczki. Pewnie powiecie, że w tamtych czasach to byłaby na pewno beczka drewniana i zapewne macie rację. Ale jak sami widzicie, nawet pojemniki z nowoczesnych materiałów sprawiały sporo trudności, a cóż dopiero byłoby, gdyby zastosowano wersje dębowe. Ale trud się opłacał. Zawodnicy osiągnęli założone cele i zdobyli nagrody, a do tego poklask i uznanie widzów. A tych nie brakowało mimo wysokiej temperatury. W alejce szwedzkich ciężarówek można było spotkać fanów Scanii czy Volvo.
Bardzo fajnie, super. Bardzo dużo aut. Zresztą przede wszystkim przyjechałam ze względu na dziecko i ze względu na męża, bo tutaj się wystawiają. Fajne spędzenie czasu, co prawda dzisiaj trochę kiepsko ze względu na pogodę, w sensie no gorąco strasznie, ale jako fajnie, takie fajny, miły spędzony weekend.
I to się nazywa żona trackera i mama przyszłego trackera.
Ja przyjechałem na zlot ciężarówek do Opola, do Polskiej Nowej Wsi. Spotkać się, wystawić samochód ze znajomymi. Się cały rok nie widzimy. No i to jest jedyna okazja tak naprawdę, żeby się spotkać, porozmawiać, wymienić się doświadczeniami.
Jak widzicie i słyszycie, Master Truck jest czymś w rodzaju portu, do którego spływają marynarze szos. Miejsca, gdzie mogą nadrobić zaległości towarzyskie.
Wziąłem tatę, dziewczynę, także żeby ich zaznajomić w ten cały klimat tego zlotu. No i przede wszystkim chodzi o spotkanie tutaj, tak? Wspólne grillowanie, bawienie się, potańczymy trochę, pośmiejemy się i na tym polega magia tego miejsca.
Fana Scanii można rozpoznać po tym, jak mówi o swoim trucku.
Na patelni jeździmy na wywrotce, 450 koni, auto prawie nowe, w zeszłym roku kupione. No i spisuje się, wygodna, cichutka, no i przede wszystkim ładna. Projekt nie jest skończony, dużo zmian przed nami, wnętrze na pewno będzie robione, dodatkowo jakieś bajery z przodu, może orurowanie, jak się uda naciągnąć szefa.
Czy szef słyszał? To jest prawdziwy kierowca. Jak dostanie to orurowanie, to na pewno nie odejdzie z firmy. Bo Scania plus tuning plus dobry kierowca równa się sukces przewoźnika. Zresztą chłopaki wiedzą, co się w tuningu liczy.
Scania, mam ją od roku. Teraz w czwartek była zrobiona tak na gotowo, na tip-top. Wyjechała, no od razu przyjechaliśmy tu, jest ona świeżo jest zrobiona. W środku skóra pikowana jest. I na zewnątrz są same lampki dodane i rura pod międzyośkę, no i kangur ze Skandynawii.
Tak, tak, to nie pomyłka. Najlepsze kangury są ze Skandynawii, tak jak najlepsze kasztany są na placu Pigalle.
Zuzanna lubi je tylko jesienią.
Przesyła ci świeżą partię.
A dziękujemy, nie trzeba. Na zlocie Master Truck było sporo stoisk ze skandynawskimi akcesoriami, które uważane są nie tylko za najlepsze, ale i kultowe. A teraz zobaczmy, co kultowego działo się na zlotowym placu. To miejsce stale przyciągało widzów, zwłaszcza gdy odbywały się pokazy driftu, na przykład w wydaniu Motozłośnicy.
To już trzecia edycja Master Truck Show z moim udziałem i nie wyobrażam sobie już teraz lata bez Nowej Wsi pod Opolem. No i jeździmy w tym roku troszeczkę inaczej, bo wychodzę z założenia, że musimy pokazać trochę więcej. W tym roku zrobiliśmy specjalne szubienice, 6 sztuk, którymi tylną częścią swojego samochodu zamiatam, robiąc tak zwane kiss the wall, żeby jeszcze lepiej pokazać precyzyjną jazdę.
Oprócz Wiktorii pokazy driftu przygotowali firma Opol Trans, sponsor Master Trucka, oraz dziewięcioletni Aleksander Pelikański, zwany Pelikanem. Co bardziej wrażliwych rodziców zapewniamy, że obok młodego driftera zasiadał jego tata, który czuwał nad bezpieczeństwem pokazu. Ale sami przyznajcie, że chłopak ma talent i świetnie zapowiada się na przyszłość. Jak mogliście zauważyć, 19. Master Truck jest imprezą interdyscyplinarną, której ze świecą szukać pośród letnich wydarzeń w Polsce. Także pod względem muzycznym, bo ilość koncertów, jakie odbyły się w czasie zlotu, także robiła wrażenie. Zobaczcie teraz jeden z nich. Miłego oglądania, cześć!
Turn the engine. This could take all night. Didn't need a devil to help me get things right. Hook me up a new revolution, 'cause this one is the light. We sat aloud laughing and watched the last one die. I'm looking for the sky to save me, looking for a sign of life, looking for something to help me burn out bright. I'm looking for communication, looking 'cause I'm tired of trying. Made my way back home when I learned to fly.
Missing patience. This could take one night. Didn't need the devil to help me get things right. We live happily ever trapped if you just save my life. Turn around laughing and watch the last one fly. I'm looking for a sky to save me. Looking for a sign of life. Looking for something to help me burn out bright. Looking for complication. Looking 'cause I'm tired of trying. I made my way back home and I learned to fly. I made my way back home and I learned to fly along with me. I can't quite make it alone. Trying to make this life my own. Fly away with me. I can't quite make it alone. Trying to make this life my own. I'm looking for a sky to save me. Looking for a sign of life, yeah. Looking for something to help me burn out bright. I'm looking for complication. Looking 'cause I'm tired of trying. I made my way back home and I learned to. I'm looking for a sky to save me. Looking for a sign of life. Looking for something to help me.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.